Józef Beck to jeden z najbardziej znanych polskich polityków i ministrów spraw zagranicznych w historii. Jest to człowiek, który mógł wygrać wszystko, a wszystko przegrał. Jego sytuacja oczywiście była bardzo trudna, jednak polityka, którą prowadził w przededniu wybuchu drugiej wojny światowej, była, nawiasem mówiąc, bardzo zła. Skłócony z Czechosłowacją, podejrzenia o współpracę z Niemcami, jak również wiele innych błędów, które popełnił, pokazują, że mimo bardzo trudnego położenia Polski mógł o wiele lepiej poprowadzić politykę zagraniczną. Oceniamy takiego człowieka z perspektywy tego, czy kraj, w którym był ministrem spraw zagranicznych i miał praktycznie nieograniczoną swobodę w tej kwestii, nawet pomimo swojego fatalnego położenia między Niemcami a Związkiem Sowieckim, to czy zminimalizował jak najbardziej skutki ewentualnej wojny, do której prawdopodobnie i tak by doszło, wcześniej czy później, czy zapewnił Polsce bezpieczeństwo Polakom, czy jednak jego polityka prowadziła do tego, żeby pozostać osamotnionym na arenie międzynarodowej. Witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam subskrybentów, stałych widzów i nowe osoby. Zapraszam do tego, abyście lajkowali filmy, abyście je udostępniali, abyście podbijali film. Jeśli chcielibyście też postawić kawę i w ten sposób wspomóc rozwój kanału, to bardzo za to dziękuję. I można to robić poprzez portal BuyCoffee, stawiając kawę na tym portalu lub wspierać kanał przez YouTube, na przykład przez opcję Podziękuj. Za każde wsparcie, niezależnie od formy, bardzo, bardzo Wam dziękuję. Józef Beck był politykiem, który decydował o losie Polski, ale Józef Beck był również człowiekiem, którego nie lubili w Europie inni jego odpowiednicy. Piotr Wandycz powiedział, że osobowość Becka odegrała pewną rolę w stosunku Zachodu do Polski. A ten stosunek był, ogólnie rzecz mówiąc, niezbyt dobry. Raczej krytykowano politykę zagraniczną polską. Co więcej, wiele zachodnich państw uważało, że Polska jest sojusznikiem Hitlera, a jeśli nie sojusznikiem, to państwem, które bardzo sprzyja trzeciej Rzeszy. Jednak ta osobowość Becka pod tym względem też dużo wpłynęła na postrzeganie Polski. Na przykład Michał Sokolnicki pisał, że Beck był nie tylko niezrozumiany, ale niezrozumiale zwalczany.
Znawca historii dyplom- dyplomacji międzywojennej Donald Cameron Watt w swym dziele o przyczynach drugiej wojny światowej zawarł o Becku takie uwagi. Podobnie jak Ciano, Beck był niekompetentny jako minister spraw zagranicznych, chociaż aby być uczciwym, powiedzieć trzeba, że jego kraj funkcjonował w dużo trudniejszych warunkach niż Włochy. W negocjacjach jego styl oscylował między legalistycznym chodzeniem po kamieniach a aroganckim narzucaniem warunków. Jego prowadzenie spraw zagranicznych podczas kryzysu czeskiego pozostawiło Polskę bez jednego przyjaciela w Europie. Inny historyk brytyjski Alan Palmer powiedział, że Beck to frankofob ubolewający nad ścisłymi związkami politycznymi swego kraju z Paryżem. Oczywiście tylko kilka opinii, natomiast warto jednak to zauważyć, że Beck nie był zbyt lubianym politykiem. Być może właśnie ten taki jego pewien pociąg do nadęcia się, do tego, żeby Polskę traktowano jako jakieś wielkie mocarstwo, a on uważał, że tak jak jego traktują, tak jak jego przyjmują, no to tak traktują Polskę, więc takie nadęcie, że on jest tym jakby reprezentantem, czy wręcz może takim ucieleśnieniem Polski na arenie międzynarodowej, no to pokazywało jego takie wygórowane mniemanie o sobie. To było bardzo źle widziane też u innych ludzi, tym bardziej, że nie reprezentował on mocarstwa, tylko kraj biedny, kraj, który miał słabą armię, kraj, który dopiero się odradzał tak naprawdę. Można było zauważyć, że kiedy Beck doszedł do władzy w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, to on próbował jakby prowadzić politykę przeciwko Francji w pewnym znaczeniu, czyli nie chciał, żeby Polska była traktowana jako jakiś junior partner w stosunku do Francji. Raczej prowadził taką politykę, żeby inni licytowali się o Polskę, żeby inni podbijali znaczenie Polski na arenie międzynarodowej. Czy to było słuszne i czy to w ogóle miało sens w tamtych realiach i biorąc pod uwagę to, jaką realną siłę miała Polska, no warto się nad tym zastanowić, ponieważ Polska, tak jak wspomniałem wcześniej, była krajem biednym, zacofanym, który być może w oczach Becka był jakimś imperium, albo chciał być imperium, czy mocarstwem przynajmniej europejskim, natomiast no, realia były zupełnie, zupełnie inne i być może też to powodowało takie, a nie inne nastawienie polityków zachodnich do niego. To, że Francja też go nie darzyła sympatią, no nie trzeba tutaj jakby dłużej się zastanawiać nad tym, kiedy tak nie inaczej traktował wcześniejszego francuskiego partnera, nawet jeśli ta Francja była tym krajem, który był jednak większy, silniejszy od Polski. No to warto było tutaj zastanowić się, czy działanie wbrew Francji, czy wbrew polityce, którą ona prowadziła, czy takie zachowanie Becka, które no, mogło Francuzów też prowokować, czy było właściwe, czy nie trzeba było tego jednak lepiej przemyśleć, nawet jeśli zdecydowałby się na uniezależnianie Polski w jakiejś mierze bardziej od Francji, no to czy nie trzeba było tego robić w zupełnie inny sposób, innymi metodami, a nie tak jak on często to robił właśnie w taki sposób buńczuczny. Bardzo dużym błędem i plamą, jeśli chodzi o historię Józefa Becka i jego działalność jako ministra, było to, co zrobił z Czechosłowacją, czyli można powiedzieć, że niestety stał się wspólnikiem Niemiec w czasie, kiedy Czechy potrzebowały pomocy, kiedy Niemcy zajmowały Czechosłowację, a nie próbował wcześniej doprowadzić do jakiegoś zbliżenia z Czechosłowacją po to, żeby jednak stworzyć jakiś sojusz polsko-czechosłowacki przeciwko Niemcom, szczególnie że tutaj w grę wchodziła też sprawa patronatu nad takim porozumieniem, jeśli chodzi o Francję. To, że Józef Beck postawił ultimatum Czechosłowacji odnośnie zajęcia Zaolzia przez Polskę, sprawiło wrażenie w Europie, że oni działają razem z Niemcami, że Polska działa razem z Trzecią Rzeszą, że te działania były uzgodnione z Hitlerem i stworzyło wokół Polski bardzo złą, wręcz fatalną atmosferę w Europie. Beck prowadził też politykę uporządkowania spraw z Niemcami. Próbował uporządkować najpierw wszystkie sprawy za jednym zamachem, żeby wszystkie sprawy sporne zostały praktycznie jedną jakąś umową, jedną decyzją wszystko zostało załatwione, takie globalne załatwienie spraw. Natomiast później, kiedy okazało się to niemożliwe, to przyjął taką strategię mniejszych kroków, że po kolei będą różne sprawy załatwiane z Niemcami. Na to miał wpływ też na pewno Rydz-Śmigły. I tutaj trzeba odnotować pewną rzecz, o której dużo ludzi, nawet historyków, nie pamięta, mianowicie o wyborach tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, w których Rydz-Śmigły na pewno by startował na prezydenta. Nie było wykluczone, że te wybory będą powszechne, że to ludzie będą decydować, kto zostanie prezydentem, więc pójście na ustępstwa dla Niemiec, na przykład w sprawie Gdańska, nie było też mile widziane zapewne w obozie Rydza Śmigłego. Czy to były żywotne interesy Polski, żeby mieć dalej Gdańsk? Musimy się nad tym zastanowić. Gdy weźmiemy pod uwagę propozycje, które były wynegocjowane przez Becka, to Niemcy w zamian za to, że Polska oddaje Gdańsk Niemcom i w zamian za korytarz do Prus, to Niemcy proponowali Polsce również eksterytorialne połączenia drogowe i kolejowe do portu gdańskiego i możliwość działalności Polski w porcie gdańskim.
Było też tam również wiele innych zapisów tych umów, które ostatecznie nie weszły w życie, ale propozycje niemieckie leżały też na stole i trzeba się zastanowić, czy nie warto było z nich skorzystać. Czy takie kurczowe trzymanie się i odrzucanie tych propozycji, moim zdaniem też w dużej mierze pod naciskiem jednak Rydza Śmigłego czy wojska, że będzie to źle widziane, jeśli chodzi o marszałka Rydza Śmigłego przez społeczeństwo. Sam Rydz Śmigły przecież mówił słynne, że nie odda nawet guzika. To pokazywało, że jednak te zapowiedzi nawet wojny z Niemcami, które wypowiadał Rydz Śmigły, były podszyte pewną polityką wewnętrzną, która działa się w Polsce, a Niemcy po wypowiedziach chociażby ambasadora niemieckiego widać wyraźnie, że oni rozumieli ten problem i chcieli nawet poczekać, jeśli chodzi o uregulowanie tych spraw. Natomiast później już takie postawienie sprawy na ostrzu noża, jeśli chodzi o tą kwestię, doprowadziło do zawarcia sojuszu z Wielką Brytanią i w konsekwencji również do tego, że Hitler wpadł w ten swój szał, jeden z wielu, ten słynny szał. Polska stanęła na drodze w jego umyśle, tak, w jego mniemaniu, gdzie Hitler też był przecież takim człowiekiem, który ulegał tej ambicji i takiemu poczuciu, że został oszukany, że został potraktowany w jakiś sposób znieważony wręcz przez Polskę. To doprowadziło do tego odwrócenia uwagi Hitlera od Zachodu na Polskę. Zresztą przecież to powiedział pewien ważny polityk niemiecki polskiemu dyplomacie, że przecież im nie chodzi o Gdańsk, tylko najważniejsze jest to, że czy takim jakby tym policzkiem w twarz dla Niemiec, według niemieckich decydentów, był sojusz Polski z Wielką Brytanią. Kiedy Beck zawarł jednak ten sojusz z Anglią, no to Lord Halifax, minister spraw zagranicznych Wielkiej Brytanii, tłumaczył za pośrednictwem ambasadora Wielkiej Brytanii w Polsce, Beckowi, czy dawał takie instrukcje swojemu ambasadorowi, żeby on wytłumaczył Beckowi jakby jeszcze raz, po co oni dali te różnego rodzaju gwarancje, czy po co premier Chamberlain wystąpił w parlamencie brytyjskim i mówił o tych gwarancjach. Im nie chodziło o to, żeby Polska teraz jeszcze dawała większe jakieś żądania dla Niemiec, czy wszystko odrzucała, tylko im dalej chodziło o to i tak myśleli, tak rozumowali, że Polska będzie miała narzędzia do tego, aby te żądania niemieckie były złagodzone i żeby wynegocjować z Niemcami taki układ, który będzie też akceptowalny przez Polskę. Czyli to nie miało być narzędzie, które jakoby stawiałoby tą Polskę w takiej sytuacji, o jakiej Beck raczej myślał, że zero ustępstw, że idziemy na wojnę. Tylko Wielka Brytania o czymś innym myślała. Jednak Józef Beck potraktował to inaczej.
Beck też wierzył, że te różne układy z Francją, Wielką Brytanią, to że one zapewnią Polsce bezpieczeństwo, że kiedy on podpisuje te pakty z Wielką Brytanią i czy ma ten pakt z Francją, no to że Hitler już po takim pakcie z Wielką Brytanią, no to już w ogóle nie zdecyduje się na uderzenie na Polskę. Tymczasem były to mrzonki i Beck być może nawet o tym wiedział, że to jest blef i że Wielka Brytania tak naprawdę nie ma żadnych możliwości, żeby pomóc Polsce, ale chyba łudził się, że to powstrzyma Hitlera. Po prostu zagrał kartą, która wydawała mu się mocna, ale za którą nic nie stało i to go zgubiło. Prawdopodobnie on uważał, że sojusz z Wielką Brytanią będzie skuteczny w odstraszeniu Hitlera i że Hitler nie zdecyduje się, żeby na Polskę uderzyć. Trochę się to wydaje dziwne też z tego powodu, że jednak Beck wcześniej na przełomie trzydziestego ósmego trzydziestego dziewiątego roku raczej widział, że Hitler przez te różne swoje działania w Europie, przez zajmowanie Austrii, Sudetów i tak dalej, że on jednak nie będzie chciał pokojowo później rozwiązywać spraw, że ten jego apetyt nie jest mały i że takie oddawanie kolejnych terytoriów Hitlerowi w końcu będzie musiało gdzieś tam się skończyć i do tej wojny dojdzie. Beck miał jeszcze jedną dużą słabość, a mianowicie on prowadził politykę swoją z pominięciem praktycznie społeczeństwa. Można stwierdzić, że nawet w polityce wewnętrznej taką tezę lansowano, że Polski takiej mocarstwowej wadą Becka było to, że on nie umiał wpływać na świadomość społeczną czy propagować swoich koncepcji. Prowadził tą politykę no, jako taki trochę dyktator w tym swoim zakresie, za który odpowiadał w rządzie i niekoniecznie liczył się też ze społeczeństwem, a mimo że to było państwo autorytarne, Druga Rzeczpospolita, no to jednak już to społeczeństwo było na tyle świadome, już istniały jakiegoś rodzaju media, tak, radio typu gazety, że jednak dla polityki zagranicznej trzeba budować w swoim kraju, wśród ludzi, wśród społeczeństwa poparcie, a on tą opinię publiczną lekceważył. Praktycznie nie tłumaczył tych decyzji swoich, nie tłumaczył założeń swojej polityki, więc ludzie nie wiedzieli, jak on do tego wszystkiego podchodzi. Czasami tylko krótko przemawiał przed Senacką Komisją Spraw Zagranicznych. Nie posiadał też w swojej osobowości takich cech, które by pomagały mu zjednywać sobie też ludzi, które mogłyby mu pomóc przy prowadzeniu tej polityki zagranicznej, jednak wiedząc, że to poparcie społeczeństwa jest.
Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, był on politykiem, który decyzje raczej podejmował samodzielnie, choć musiał się liczyć jednak z oporem czynników wewnętrznych i polityką wewnętrzną, więc w pewnym sensie też jednak nie miał tak do końca tej wolnej ręki, chociaż do pewnego momentu te ustalenia z Niemcami były zrobione, jednak później się z nich wycofał. I to pokazuje, że w tej polityce zagranicznej też brał udział jednak w pewnym stopniu marszałek Rydz-Śmigły. Może nie osobiście, tak, gdzieś przy negocjacjach, no ale jednak musiał Beck też brać pod uwagę działania Rydza Śmigłego, czy wpływ, jaki na przykład społeczeństwo mogłoby odebrać na postać Rydza Śmigłego. Józef Beck oczywiście miał bardzo trudną sytuację, czyli te dwa mocarstwa w środku Polska, natomiast trzeba tutaj pamiętać, że no znowu, czy ta polityka była taką, jaką optymalnie mógł wtedy prowadzić, czy była szansa w ogóle na jakieś porozumienie z Niemcami, no bo jednak Beck próbował uregulować te stosunki polsko-niemieckie, tylko że on też uważał, że ta niepodległość tutaj musi być zachowana i taka podmiotowość Polski. Niemcy jednak to inaczej widzieli i myśleli, że Polska jednak będzie, bo tak było przynajmniej w niektórych kwestiach, była Niemcom przychylna albo przynajmniej neutralna, to że później też Polska nie będzie agresywnie do Niemiec nastawiona i że wschodnia granica zostanie przez, przez to zabezpieczona Niemiec, przynajmniej na pewien czas. Musimy tutaj wziąć pod uwagę też, że oczywiście Hitler mógł kłamać i wszyscy niemieccy politycy tak samo, tylko jednak dużo z tych różnych negocjacji, które były prowadzone, no nie były tylko prowadzone przez jednego człowieka, tylko przez wielu różnych niemieckich decydentów i one raczej były spójne. Czy w ogóle polityka równowagi, którą próbował Beck prowadzić jako taką spuściznę po Piłsudskim, była możliwa w obliczu dwóch mocarstw z zachodu i wschodu? Czy dało się to zrobić? Alternatyw możemy snuć wiele, tak jak chociażby sojusz z Czechami, czy sojusz, który próbowała stworzyć Wielka Brytania, mianowicie sojusz w środku Europy różnych państw, tylko że Beck znowu się na ten sojusz nie zgodził, bo on wolał zawierać sojusze czy jakieś umowy dwustronne. I uważał, że właśnie wtedy Polska będzie doceniona, a nie w takim jakimś sojuszu kilku na przykład państw, który będzie gdzieś tam tworzyć Wielka Brytania, czy Wielka Brytania razem z Francją, i że będą patronami takiego sojuszu przeciwko Niemcom. Znowu musimy się tutaj zastanowić, czy to było słuszne, czy jednak trzeba było gdzieś tą dumę schować wtedy do kieszeni.
Kolejną kwestią, w ogóle to jest kwestia, która warto chyba ją omówić w odrębnym filmie, to była kwestia zaufania, że Związek Sowiecki nie zaatakuje. To jest dosyć dziwna sprawa i też dużo było sygnałów lekceważonych również przez Becka odnośnie tej kwestii, czyli tego, że Związek Sowiecki nie zaatakuje w przypadku ataku Niemiec. W ogóle oni taki mieli pomysł, i Beck, że Sowieci mogą nawet zaopatrywać w przypadku wojny z Niemcami, zaopatrywać Polskę w surowce. To były dosyć takie też pomysły rodem z pogranicza fantasy, szczególnie, że tak jak wspomniałem, już w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku polski atasze wojskowy z Berlina przysłał do Warszawy depeszę, w której informował o tym, że jeden z wysokich urzędników niemieckich kancelarii Göringa, jak szef kancelarii, mówił o tym, że oni mogą zdecydować się, czyli Niemcy, na sojusz z Sowietami. Także dziwne jest to, że Beck tak mocno ufał w to, że nie będzie ataku ze strony Sowietów. Czy były to tylko takie zapewnienia, żeby może nie wprowadzać paniki albo żeby usprawiedliwić swoją politykę zagraniczną, to też już chyba będzie ciężko się dowiedzieć. Natomiast w taki sposób on traktował to zagrożenie sowieckie. W zasadzie bagatelizował różnego rodzaju informacje, które docierały o tej sprawie przez polski wywiad. Co więc sądzić o Becku i jego polityce? Czy była możliwość, żeby on tą politykę poprowadził inaczej? Czy była możliwość, żeby mimo tego fatalnego położenia Polski zminimalizować jak najbardziej straty ewentualne Polski w przyszłej wojnie? Czy mógł inaczej poprowadzić różnego rodzaju zawiłości i negocjacje w dyplomacji? Napiszcie w komentarzach, jestem ciekawy, co o tym sądzicie. Dajcie znać. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.